Takie dwa kołpaki od Seata Cordoby albo Toledo, albo czegoś takiego, 15 i od Fiata Seicento. To jest od Seata. To jest chyba 97 rok. Zresztą nie wiem. No taki sobie ładny ma drut. To jest taki trochę uszczebiony. No ładny Seacik. 15. A tu to jest od Fiata Seicento. Taki na śruby. Kołpak marki Leoplast bodajże. 2001 rok. Leoplast 13. Seicento. No i tak. Sobie to na razie zachowam, bo to ładne. I z nimi nie będę robił zbytnio, będą sobie leżeć. No, to koniec, może do kiedyś. Teraz pewnie będą tak trochę odcinki rzadziej, no bo rok szkolny i wszystko. Bo już koniec strajków. Ale jeszcze coś tam kiedyś rzucę na pewno. Przynajmniej ten weekend, nie wiem. Na razie kończę na teraz.